Witam też Justynę, która będzie na pierwszym punkcie kontrolnym, gdzieś tam się schowała.
Witam serdecznie 29 sierpnia 2:23. Dagmara debiutancko startuje w brevet. 200 km, Końskie Harce. 200 km, 3 km w górę, ponad jakieś przewidywane burze po trasie. Na razie pogoda jest fajna, będziemy relacjonować na bieżąco. Pozdrowienka. Standardowy punkt programu, czyli na rozgrzewkę w Końskich Harcach na dzień dobry mamy 2 km, stówkę w górę. Tam będzie widać ładnie, jak tam już
Ekstra.
kolarze popylają. No, także 10 km zrobione i 250 w górę. I tak jeszcze przez 190. Wahoo pokazuje 27 podjazdów. 2 albo 3 już zaliczone. Właśnie wspinamy się w stronę pasma Brzanki. Jeden z dłuższych podjazdów, nie jakiś tam najgorszy. Ale swoje trzeba zrobić. I pasmo Brzanki. A za pasmem już takie ładne krajobrazy. Serpentynki, fajny zjazd. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Bywa, że jest i płasko na trasie.
I kolejna góra. Pierwszy pit stop. 50 km za nami. 150 przed nami. Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. Zapytaj za kolejne 50.
Zapytam.
<laughs> Dobra.
Na razie mamy humory dobre. Chociaż tak naprawdę na tych 50 km było już 1000 prawie w górę. Więc już zostało jeszcze ponad 2000.
A ja mam tylko 900.
No mówię prawie. Także jedziemy dalej. I kolejna góra.
Ui!
2,5 km, 130 w górę. I chmurki nad nami. No i fajnie. Pierwszy 1000 za nami. Jeszcze 2,5. I kolejny podjazd. 6,5 km. 270 w górę. Proszę. Wodospady mam. Bardzo ładna przełęcz. Z lewej płynie rzeczka. A my się wspinamy. Złote, ale skromne. Strefa nadgraniczna. Gdzie my są? Wyjechaliśmy na szczyt. Zaraz kierujemy się w stronę ujścia Gorlickiego nad jeziorko. O. I skoczyło na mały. Ujście Gorlickie. Tam będziemy skręcać.
Miejscowość Klimkówka. Minęliśmy ujście. Robi się coraz gorzej. 10 km do pit stopu. I kolejna. Może zdążymy do pit stopa.
To dużą?
No. Żeby się co ubrać albo... Dorwało nas. Jest gituwa. Tam nie pada. Tutaj pada. Tam to w ogóle leje.
O cholera.
O, jest i pit stop. 100 km, 2000 w górę. Jak tam?
Dobrze. Wlekę się jak koń pod górkę.
Pomieszczenia są. A ty nagrywasz?
No.
A, to nie będę nic mówił.
Chcę pokazać. I kolejna górka. Właśnie 20% pokazywało wachu przez chwilę. I to chyba był najtrudniejszy podjazd tej imprezy. 19 podjazdów za nami. Jeszcze tylko 8. 140 km. Się dopiero sucho zrobiło. I niebo nawet widać. Jeszcze jakieś 10 albo 20 km do trzeciego postoju. I kolejna. 2-3 km, 170. Także spoko.
Jezioro Czorsztyńskie. Nie Czorsztyńskie. Nad Dunajcem jakieś jezioro. Jak mu było? Nie, nie pamiętam. Człowiek zmęczony. Jedzie pod górę. 24 podjazd. Trzeci. A jeszcze kawałeczek. Rożnowskie. Przypomniałem.
Ale to pojedynczo nagrywaj.
<laughs> Trzeci punkt. 160 km. 24 podjazdy za nami.
Pozdrawiamy wygranych i jeszcze męczących się.
Według Wachu zostało jeszcze 3 podjazdy. A ile metrów?
Według Garmina też.
A ile metrów? Jeszcze chyba trochę.
No chyba z 400, nie.
Trochę płasko Polski. Na Velo Dunajec się załapaliśmy.
Velo Dunajec?
Się załapaliśmy. Lecimy teraz po wale. Tam w tle wieża widokowa w Tropsztynie. A my czekamy na ostatnie 3 podjazdy. I kolejny. Trzeci od końca. 7 kilometrów. Jedzie się i się jedzie. Ui! I tak jest zaraz podjazd. Chyba go pogięło. Chyba go poboliło. Kolejny podjazd. Drugi od. A tak Mara psuje rower. I kolejna. Ostatnia. Tuchów tak blisko, a zarazem tak daleko.
Cześć, cześć, cześć.
Co to kurwa jest?
Powolutku. I my jedziemy.
Idzie Tuchów. Ostatnie 5 kilometrów. Już tylko
Dojechałam.
są my. I koniki. Dużo koników.
I ten medal. Niech się dziewczyna cieszy.
No gratuluję. <laughs> Pierwsze 200 na brewecie. <laughs>
Pierwsze najgorsze.
No. Adaś, gratuluję, kurczę.
Dziękuję. Po raz trzeci czuję się zwycięzcą.
Ujebałeś się, nie? Po raz trzeci czujesz się zwycięzcą, no to jest ważne, to jest dla mnie bardzo ważne.